W tej chwili nasza praca polega na rozpoznaniu tych przedmiotów wybuchowych niebezpiecznych, które znalazł leśniczy tutaj w lesie. Wstępnie są to niemieckie bomby odłamkowo burzące o masie pięćdziesiąt kilogramów każda. Na chwilę obecną jest ich siedemnaście, natomiast kolejne mogą znajdować się w gruncie pod ziemią. No, jak zawsze niewybuchy są niebezpieczne, zwracamy na to szczególną uwagę. Z tego też względu no, tutaj akurat terenu zabudowanego nie mamy, więc objęliśmy tylko strefę bezpieczną około pięćset metrów. Leśnictwo jest powiadomione tutaj w, w rejonie, no i my przystępujemy do pracy. No, taka bomba lotnicza tego typu, pojedynczy odłamek, siła rażenia to jest około tysiąc metrów. No tutaj pod Bolesławcem to jest, można powiedzieć, rzadkość, z tego względu, że w większości znajdujemy tu amunicję produkcji rosyjskiej, natomiast no, niemieckie jeszcze bomby lotnicze to jest rzadkość w tym rejonie.